Cześć, jestem Patrycja z galerii La Perle. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak powinna się ubrać mama panny młodej. Jeżeli masz już wybraną suknię ślubną, to czas, aby pomóc wybrać kreację dla Twojej mamy. W tak szczególnym dniu warto jest zaopiekować się swoimi najbliższymi, ponieważ dla nich też to jest bardzo ważny i wzruszający moment w życiu. Mama często pomaga w całej organizacji wesela, bierze udział w wielu zabawach oraz pojawia się na wielu pamiątkowych zdjęciach, dlatego warto, aby tego dnia czuła się wyjątkowo, a jej stylizacja była idealnie dopasowana do sylwetki i stylu całego wesela. Jeżeli chodzi o kolor, mama nie powinna wybierać białej kreacji, ponieważ biały jest zarezerwowany dla panny młodej. Najlepiej postawić na jasne odcienie, takie jak beż, błękit czy pudrowy róż, aby podkreślić, że jest to wyjątkowy i wesoły dzień. Tego dnia powinno zrezygnować się z ciemnych kolorów, a przede wszystkim z czerni. Natomiast jeżeli mama nie czuje się dobrze w jasnych kolorach, może postawić na coś bardziej wyrazistego. Hitem tego roku jest kolor Classic Blue, ale warto wybrać suknię w odcieniu dopasowanym do typu urody mamy i postawić na fajnej jakości tkaniny. Suknia przede wszystkim powinna być dopasowana do figury, ukryć wszystkie niedoskonałości i odkryć to, co mamy najpiękniejsze. Najczęściej jest to suknia za kolano bądź do ziemi, co sprawia, że stylizacja staje się elegancka i adekwatna do całej uroczystości. Dobrym rozwiązaniem będzie dekolt, który nieco wydłuży sylwetkę, a jeżeli mama jest nieco bardziej odważniejsza, na rozcięcie. Oczywiście wszystko z umiarem, pamiętaj, że mama będzie w ciągłym ruchu, dlatego ważne, aby czuła się tego dnia komfortowo. Należy podkreślić swoją kobiecość ze smakiem. Podsumowując, suknia Twojej mamy powinna być dopasowana do jej urody, do jej sylwetki, najlepiej jakby była w jasnych kolorach, ale nie w bieli, a jej długość i fason dawały jej duży komfort. Serdecznie zapraszamy Ciebie i Twoją mamę do galerii La Perle, gdzie zaopiekujemy się Wami i pomożemy dobrać idealną stylizację.